Dzisiejsze spotkanie, no to przede wszystkim spotkanie sadowników, ich i przedstawicieli samorządu z nami, posłami, zresztą myśmy to organizowali, jak również z agencjami, czyli z agencją rolną, Armirem. Także, że tutaj to dotyczyło przede wszystkim spraw związanych z sytuacją na rynku owoców, jabłek i owoców miękkich. Czego się możemy spodziewać? No, sytuacja, powiem szczerze, jest bardzo fatalna, jeżeli chodzi zwłaszcza o owoce miękkie. Nic nie zapowiada się lepiej, że będzie coś lepiej w stosunku do owoców jabłek, czyli owoców już tych, które można przytrzymywać. Embargo działa, embargo wprowadzone przez Unię Europejską na Rosję funkcjonuje, więc ten rynek dla nas jest niedostępny. Są to bardzo duże problemy. Sposób wycofywania, o czym żeśmy dziś rozmawiali, owoców z rynku, no jest dalece niedoskonały, dalece niezadowalający, zwłaszcza naszych sadowników, czyli sposób polegający na rozdawaniu darmowym jabłek, bo ten sposób psuje dodatkowo rynek. Nasi sadownicy, którzy w 80% swoją produkcję sprzedawali, no, powiedzmy to na terenie Polski Południowej, trochę na Słowacji, w tej chwili mają potężny problem z jabłkiem naszym krajowym, czyli z jabłkiem produkowanym w Grójcu, które było tu przywożone, rozdawane, więc nie mogli konkurować po prostu z jabłkiem, które jest jabłkiem darmowym. To są poważne problemy i o tym żeśmy rozmawiali. W tej chwili jest przygotowywane rozporządzenie ministra w tej sprawie. Jeżeli chodzi o tą część, która związana z embargiem, która jest realizowana za pieniądze unijne, to niewiele się zmieni, bo Unia tu dosyć jednoznacznie określiła, za co możemy płacić. Czyli możemy zapłacić tylko za jabłko wycofane w taki sposób, że jest ono zutylizowane, na przykład przekazane do biogazowni lub rozdane przez organizacje charytatywne za darmo. Więc tylko w tym możemy się obszarze poruszać. Natomiast nie znaczy to, że rząd nie może w inny sposób zainterweniować na tym rynku. Myśmy podawali przykłady. No, skupienie w tym teraz okresie, kiedy rzeczywiście jabłko jest w stanie, skupienie go, zrobienie, przerobienie na koncentrat, który można przetrzymywać i jego przetrzymanie stosunkowo nie jest drogie, i wprowadzenie na rynek, czyli sprzedaż, odsprzedaż wtedy, kiedy cena na rynku jest dobra, koncentratu jabłkowego no jest o dużo, dużo mniej kosztowne. Wręcz czasami można nawet na tym zarobić, a nie do tego dopłacać, tak jak się bezpośrednio dopłaca do jabłka wycofywanego z rynku.